Moi kochani, zapraszam Was na backstage z mojego nowego teledysku Koniec. Będzie dużo emocji, łez. Musicie sami zobaczyć. Chodźcie.
W tym samym miejscu. Ale blisko, blisko, tak o!
Hej. Cześć. Dziewczyny wygrały konkurs i zostały wybrane przeze mnie do mojego teledysku.
Jak to się stało, że dostałaś się na plan Arii?
Wzięłam udział w jej konkursie na Instagramie i trzeba było napisać, dlaczego to właśnie mnie powinna wybrać. No i się udało.
Także w ogóle super. Fajnie, że będziecie mogły z nami spędzić czas, zagrać i też zobaczyć, jak to w ogóle wygląda od kulis.
No my też się cieszymy i dziękujemy bardzo.
Tak, bardzo się cieszymy. Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć, ale to jest tajemnica.
Dobrze, słuchamy.
Już nie będę w waksach. I na pewno będę czuć dzisiaj dużo smutku, dlatego że kończy się pewien etap w moim życiu, ale rozpoczyna się ten, na który czekałam całe moje życie. Mm.
I nie ma co płakać.
Ale pewnie będę. Wczoraj tak płakałam na planie.
No I know, baby.
Boże, naprawdę wczoraj nagrywaliśmy finalną scenę na waksach i wszyscy ryczeliśmy.
Fight! Hej! Cześć, nazywam się Patryk e, Rosa. I dzisiaj kręcimy teledysk w Teatrze Kamienica. E, będzie to styl vintage, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, czterdzieste, czterdzieste, <laughs> dobra. Czekajcie na efekty, bo będzie co oglądać.
Nagrywa się? Cześć dziewczynki i chłopaki, to ja Darius Rose. A dzisiaj, słuchajcie, jestem na nagrywkach do teledysku, do piosenki mojej kochanej Arii, e, którą kocham całym sercem, wcale nie kazała mi tego powiedzieć. Mm, no i co, wspieram ją całym sercem, bo jest moją bestii.
Mm.
<laughs>
I słuchajcie, ten teledysk by się w ogóle nie udał, gdyby nie wszystkie osoby, które widzicie we vlogu i jestem mega wdzięczna, że mam takich ludzi wokół siebie. No.
Harry! Harry Piotr! A w tamtych czasach to nie Harry, bardziej Hans, kolego.
Tylko już resz...
Żywy żółw?
Tak. Bo w, bo w pierwszej mojej scenie waksowej był żywy żółw, więc dlatego dla symboliki ja i Przemek będziemy mieć żółwia.
Ja nic o tym nie wiedziałam.
Najbardziej chyba towarzyszy mi stres, jeżeli chodzi o emocje, dlatego że czuję ogromną odpowiedzialność. W sumie miałam nadzieję, że kolejny mój teledysk będzie zawierał mniejszą ilość osób, ponieważ ciężko jest to wszystko ogarnąć, ale skończyło się jak zwykle, osób będzie około czterdzieści. No i po prostu muszę pamiętać o tylu rzeczach, to jest taka odpowiedzialność, zrobienie takiej dużej produkcji de facto, ale właśnie to by się w ogóle nie udało, gdyby nie wspaniali ludzie wokół mnie i szczerze mówiąc też czuję dużą pokorę na każdym takim planie. Wiem, dziwne. <laughs>
Jest bardzo duży problem, bo powinniśmy zacząć trzy minuty temu, a Aria ma jeszcze nie założone buty. A tak naprawdę to jest dlatego problem, bo powinniśmy zacząć trzy minuty temu w garderobie, ale jeszcze musimy nagrać jedno ujęcie pod wejściem. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ja jestem bardzo ciekawa, czy będzie szybko, bo mi zależy na tym, żeby było szybko. Ale dobra, bo ja znowu gadam, a potem i tak tego nie będzie w tym filmie, bo zawsze mnie wycinają, bo ja dużo gadam i za dużo.
Idziesz, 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 idziesz.
Za chwilę mam, słuchajcie, wywiad w radiu do Nasze Lato. Jezu, nie mogę mówić, nie mogę myśleć, jestem tak zestresowana. To dostałam się na ten kanał przez przypadek. Um, przyjechałam trzy razy do Warszawy i, i zostałam na cztery lata. Pan mnie zapytał na antenie, słuchajcie, czy e, kończę karierę waksową i że słyszał, że to prawda. I musiałam z tego wybrnąć. Nie wiem, co mój menadżer powiedział, ale to jest jakaś pomyłka, bo mówiłam, że to jest tajemnica. Jeszcze nie możemy wam powiedzieć. I po prostu tak się zestresowałam, tego się w ogóle nie spodziewałam. A ja mówię, nie, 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 to nieprawda.
A to było na żywo, to było na
No, to było na żywo.
Idziemy sprawdzić, czy wszyscy są już gotowi na kolejną scenę. Dobrze. Jesteś gotowy cały?
Tak, no.
Gotowy, y, tak. Gotowy, Konradzie?
Tak, tak, tylko jeszcze pasek właściwie.
Dobrze, włosy.
Ale to na żel wezmę do tyłu zaraz.
Dobra, a ile to trwa? Ile trwa wykonanie takiego?
Myślę, że z pięć minut mi to zajmie.
Moja rola na dzisiejszym planie jest taka, że gram, reżyseruję i koordynuję cały plan, więc bardzo dużo roboty, czyli tak jak ja najbardziej lubię. A jeszcze oprócz tego robię na przykład backstage'ik typu robię zdjęcia, nagrywam, żeby cały czas coś robić i jak najwięcej materiałów z tego dnia mieć. Teraz tu idą dziewczyny, zapraszam te przepiękne kobiety i po prostu Olę w nowym wydaniu.
Dostałam opierdziel, że muszę już tam iść, więc...
A, no właśnie.
I... A ja tu jestem, żeby ładnie wyglądać.
E, I zrobiłaś przepiękne włosy Oli, w sensie perukę pięknie.
O, Dziękuję.
I co? I będziesz oczywiście też grała.
Oczywiście, nie wiem co, ale będę.
Na razie szczerze wam powiem, że powinniśmy za dwadzieścia minut zacząć ujęcia w garderobie. Nie ma prawie nikogo, ale będziemy nagrywać bez tych osób. Trudno się mówi. Kto nie przyszedł, kto się spóźnił, ten straci.
Nie ma.
Ja bym widziała, gdzie one są widoczne, a gdzie nie.
Moi kochani, właśnie kręcimy kolejną, nie, pierwszą <laughs> scenę w garderobie. E, nie, drugą scenę. Tak, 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 Paulina ma rację. I przekazuję mikrofon reżyserce tego planu.
Teraz jeszcze bym mogła w sumie dodać, że mam nadzieję, że szybko skończymy tę scenę, bo prawdopodobnie już jest bardzo późno i no, musimy się pospieszyć.
Spróbuj fokus teraz na Julkę złapać. Się da. Julka, weź się tak trochę bliżej jeszcze. O. I teraz jest na ciebie, Julka.
Dobrze cię znowu widzieć, zawsze kiedy jesteś, jest mi lżej.
No, chciałbyś mieć taką, co? Pa, pa. Taki obiektyw, mogę zoomować sobie. Co ja tu mam?
No nie, to przesłona. Nie wiem, jak to działa.
Ojej, panie Konradzie, co pan je?
Mm, no, nic.
Czy to jest waksy donat?
Co jesz i się nie podzieliłeś?
No dobra, to jest waksy donat, ale nikomu nie mówcie.
A, to ja już jadłem. Ale tak.
Rewelacja.
Ja jadłem na śniadanie.
Dziękuję. To mega miłe z jego strony, że w swoją urodziny mi daje kwiaty.
No, w takiej stylizacji jak jest dzisiaj, to ja go jeszcze nie widziałem i powiem szczerze, że kurczę, jest dobrze.
Podoba ci się Mati?
Mm, w skali od jeden do dziesięciu, jeden.
Dlaczego? Mati powiedział, że ty mu się podoba.
A, nie, to dziesięć chciałem powiedzieć. Zapomniałem.
Tak, to jest taka zdrowa relacja partnerska, w sensie przyjacielska oczywiście, a, a może coś więcej.
Moi kochani, właśnie robimy przerwę na lunch. Wszystko wygląda przegenialnie i myślę, że dzięki temu będziemy w stanie dotrwać do końca tego planu. Zobaczcie, jak to wygląda.
Kochani, proszę o ciszę. Tak, ja tu jestem kierownikiem dzisiaj, ale przede wszystkim stylistką. Monia, cześć. E, przygotowałyśmy z Arią kilka stylizacji, byłyśmy razem wcześniej e, w second handach, więc tą zabawę zaczęłyśmy już kilka dni wcześniej i nie mogłam się doczekać. Jest to fajny projekt, mam nadzieję, że Wam też się spodoba. E, no i co, powoli ludzie się zbierają. Mm, są to stylizacje w klimacie lat czterdziestych. E, nie wiem, czy w stu procentach do niej się dopasujemy, ale bawimy się tym, bo modą się można bawić tak samo jak muzyką, e, filmem i wszyscy właśnie spotkaliśmy się, żeby to robić. <laughs> Jestem ciekawa, jaki będzie efekt finalny. Słyszałam już piosenkę i jestem w niej zakochana. Mam nadzieję, że wszystkim spodoba się tak samo i że efekt finalny będzie taki, jak Aria sobie wymarzyła, bo na pewno jest to dla niej ważny projekt, ważna piosenka. No a póki co powoli się rozkręcamy, początki są zawsze takie długie. Naj, najlepiej będzie, jak już zaczniemy nagrywać i działać. Także póki co moje emocje to jest takie oczekiwanie, ale mam spokój, fajnie.
To może ja doleję wody z tego.
Jeszcze?
Ej, ja doleję wody z tego automatu tam.
Z kranu, tam jest za darmo, za darmo jest w kranie, naprawdę widziałem, piłem, próbowałem się umyć, ale zakręcili.
Genetyka.
O, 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 co, o, co, o co chodzi w ogóle, co?
Kądź, jak ty dobrze tu wyglądasz.
No wiem, że dobrze, dzięki, dzięki. No wiem, ten pałąk jest super, wiem, dziękuję bardzo. I te krzesła. Ulubiona właśnie, to jest taka symulacja tramwaju. Mm. Zawsze do tramwaju pamiętajcie, żeby się ładnie ubrać, a przede wszystkim umyć. Dziękuję.
Panie Areczku, me serce ku panu ucieka. Nie spodziewałem się takiej reakcji. Aczkolwiek czuję szczęście, które wypełnia mnie, że pan przyjął dłoń moją swoją.
Trzeba ulizać, jak to Aria określiła, kizie. Słodko, nie?
Myśli zaplątane. Odgrywaliśmy kultowe sceny z ostatniego sezonu Waksów. E, kultowe, no bo moje sceny, <laughs> tak. E, był to między innymi pocałunek z Kasią i to, jak e, Plecki i Piotr namawiają mnie do tego, żebym pocałował właśnie Kasię. I odtwarzaliśmy je w takiej formie teatralnej. Jesteśmy w przebraniach, lata czterdzieste i odgrywamy sceny z naszych współczesnych waksów. Sekundę.
Mati, zwariowałeś! Naprawdę jesteś jakiś dziwny.
Dobrze to wygląda. Dubel, dubel, dubel.
Z Julią, a z Arkiem w kolejnej kolejności. Jak?
Czyli Julia, Aria, Kasia, Hania, tak?
okay. Nieważne.
Dobra, to robimy, sorry.
Jest chillera, jest utopia, jest bardzo dobrze, zaraz kolejna scena wlatuje. Ja mam rany wojenne, nie nagrywajmy, bo to krew, trochę się rozciąłem czymś, nie wiem czym, ale ogólnie jest, jest spoko. Mamy nawet dobry czas, bo opóźnienie to jest chyba tylko godzina. Cztery godziny, więc nie jest aż tak dobrze, jak myślałem. No cóż, no, tak bywa, ale pamiętajcie, life is brutal, nie?
Ale szczerze mówiąc, ja wiedziałam, że tak będzie, bo po prostu nie jest możliwe nagrać tyle scen w y, półtorej godziny, ale no Aria tak chciała, więc...
Dobra, pa, robię fikołka. Pa, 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 pa. Wow. Dobra.
Brawo, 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 kochany.
I czy to jest ten słynny A P Blac? Czy jakoś tak?
A P Plac.
A P Blac?
To ten A P Plac.
A P Walc, A P Walc.
A P Plac to jakiś plac z lat czterdziestych.
Dobra.
Ej, szczerze, szociki z tego byłyby piękne. Piękne. Te zoomy. Ty widziałeś, jak to wygląda? Widziałeś? Pokazywałem ci już? A.
No cóż mam powiedzieć, znowu to samo.
Co, fajnie było się z Matim całować? Pewnie fajnie, ja też bym tak chciał.
Bez komentarza.
A Hania?
No Hania, czy chciałabyś się pocałować z Mateuszem?
A Kasiu, co sądzisz o tym, że odebrałaś mi dwóch chłopaków?
Nie zmieniaj tematu.
A myślicie, że ona chce się pocałować z Kacprem?
Pocałujcie się, całuj, całuj, całuj!
Jerry już może iść. No
Tak, my idziemy, już
Jerry i Przemek mogą iść.
Zgadnijcie, co będę dzisiaj znowu robić, albo czego będę ofiarą dzisiaj znowu. Hmm? Ktoś może zgadnąć, ha? Tak! To scena, kiedy zostaje oblana kawą po raz drugi.
No trudno, no to jak nie rudy.
Myślałem, że zostaję ofiarą mojego pocałunku, ale...
To też. Ja się dzisiaj strasznie poświęcę. Sorry, Mati.
Spoko. Współczuję.
Nie no, bez przesady, to jest bardzo przystojny kawaler, jakbym mógł to... Z... A, zresztą.
Zrobili to!
To do odcinka. Tego... Zrobię.
Będę ponownie oblewana. Chociaż tym razem prawdopodobnie wodą. To, to dobra wiadomość. Ciuchy nie moje. Nie przejmuję się.
Tak! Za te wszystkie krzyki na planie!
Dobrze, jaki to był diabelski dzień.
Oh my God.
Mamy to jest
Jej się nawet podobało, jej się to podobało.
Czem?
Czyli tutaj jest scena, w której imitujemy Speediego. Będzie to mocna scena, będzie żółw, będzie Aria.
Speedy!
Speedy Gonzales!
Krzyknij tak jak szukałaś wtedy Speedy.
Speedy! E, Arek, powiedz mi, e, kiedy byłeś pewny tego, że weźmiesz mnie do waksów?
Eee, nadal nie jestem pewny tego.
Teraz
Nie no, żartuję, no już po pierwszym odcinku wiedziałem, że dasz sobie radę. Bo miałaś tak mega dużo tekstu w pierwszym odcinku i byłaś pierwszy raz na planie i sobie poradziłaś świetnie, więc już wtedy wiedziałem.
Dzięki.
Jakby, jakbym wtedy zauważył, że to chyba nie będzie to, no to to byłby ostatni twój odcinek.
Chociaż ja jestem zdania, że tak naprawdę do waksów nie trafiłam przez talent aktorski. Nie dlatego, że nie umiem grać, tylko dlatego, że nigdy wcześniej tego nie pielęgnowałam. Uważam, że do waksów dostałam się przez osobowość i przez talent wokalny, ale myślę, że najbardziej przez osobowość.
No myślę, że to jest mieszanka wszystkiego, no, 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 no w sensie wiedziałem, że masz potencjał influencerski też dużo, więc to jest w waksach ważne.
Tak. No, dobra.
Żółw czeka.
Żółw czeka.
A, żółw czeka.
Tak samo. Wiem, wiedziałem. Teraz też się robią już.
No właśnie nie robią. Chwila. To nie jest takie proste.
Wow.
And the Oscar goes to...
Normalni ludzie tak nie potrafią.
Aj, teraz się poleciała, kurde!
Cicho, płacz, siedź!
Jezu, płacz i wyjdź za dziesięć sekund.
Kur... Tak.
Zaraz, no.
Dobra, wyjdź, bo to już nie, nie zrobisz tego, wypad.
Wyjdź, no, no.
Słuchajcie, sama muszę sobie robić zdjęcia, bo niestety nie ma tu nikogo, kto by to zrobił. Mhm. Dobra, słuchajcie, teraz nagrywamy kolejną scenę. Scenę bardzo istotną, bardzo symboliczną, scenę z samochodem. Rozkmincie symbolikę tej sceny. Dlaczego Aria odjeżdża z Przemkiem samochodem spod teatru. To jest bardzo piękne i cieszę się, że udało się dotrzeć Przemkowi Bo naprawdę to jest bardzo ważna, istotna scena. A Aria wygląda totalnie jak star, najpiękniejsza na świecie. Jest po prostu cudowna w tej kietce, wygląda genialnie. Jestem w niej zakochana, więc tak, Aria to jest wyznanie. Moje wyznanie miłości. Właśnie sobie przypomniałam, że miałam nagrać TikToka, w którym każda postać z Waksów ma teatralnie wyznać komuś miłość. Bo dziś jest w ogóle dzień wyznawania miłości, dwudziestego sierpnia i chciałam z tej okazji nagrać takiego TikToka, no ale cóż.
Paula, kocham cię.
I słuchajcie, najlepsze jest to, że to nie zabrzmiało, jakby to była jakaś tam kwestia aktora. Kamil, sweetie, kocham cię, sweetie.
Przepraszam, przepraszam, komu pan kibicuje?
No, Legia Warszawa, nie widać? Zielone. A zieloni są? Legia to zielone.
I robi wrażenie, zwłaszcza, że to dla tele...
Pan Konrad, pan Konrad jest za nami. Panie Konradzie!
Panie Konradzie! Panie Konradzie, jak panu się podoba?
E, jest bardzo ładne.
A, Boże, żółw, żółw, mamy żółwia, mamy żółwia, moi drodzy, mamy żółwia.
Tak, jest, jest.
Nie chcę, nie chcę go nastraszyć, on się bo... Boże, on się boi światła. Weź to, zabierz, zgaś to światło. No.
To jest mister T.
on się... No dobrze.
T.
A nie, nie, tak.
mister T, mister T, Tak.
T. No dobra, to teraz pytanie.
Jak herbata, tak, dobrze.
Znaczy nie, ja wiem, że to jest pierwsza litera jego alfabetu jego, z, zwierzęcej Nazwy.
alfabetu. Znaczy, jego imienia. Tak. tak.
Dobra, Więc tak, mister T, Posłuchaj, czy on się boi?
tak.
Bo mi się wydaje, że tak.
Nie, on się nie boi, natomiast potrafi ugryźć.
Kurczę, a mi się wydaje, że on jest bardzo zestresowany i nie mogę się skupić teraz, więc tak, pan Żółw ma iść teraz do, jak, do, do czego? Do jakiego pokoju? Jakiegoś tam ministerstwa? Coś takiego?
Tak, do Ministerstwa Sprawiedliwości, odpo- żeby sobie odpoczął, tak. tak tak.
No właśnie, Więc tam go musimy przetransportować, żeby się nie stresował, bo dla niego tu wszystko, co się dzieje, na pewno jest bardzo e, martwiące, stresujące i denerwujące, a my zostajemy tu, więc Konradzie, czy ty chcesz już zanieść żółwia?
Tak.
No i... i No, no dobrze. A i tak, wróć, jeśli chcesz.
Dobra.
A nie powinniśmy jeszcze jedno ujęcie zrobić? Bo tak nie popatrzyliśmy się na siebie dobrze.
Dobra.
Ale nie, to będzie chyba bliskie na wasze
Po, pokłóćcie się chwilę, pokłóćcie się, to będzie dobrze wyglądało.
Normalnie, podchodzisz do niej i mówisz E, rozumiesz?
E, no e, e. Więcej emocji!
I dziewczyny, dawajcie, lecimy z koksem.
To różne reakcje trzeba zrobić. Smutne, wściekłe, zszokowane, nie? To trzeba im mówić, jakie emocje.
Nieszczęśliwe.
Tak, naprawdę smutna i niezadowolona. Znaczy bardziej nieszczęśliwa.
No.
Zawiedziona.
E, No, spoko.
Ciebie jak oświetlasz?
Dobra, pójdź go.
Nie no, on trzeba wie... Ojejku, jaki słodki.
Dobra, nie umiałem żółwika.
I teraz po kolei. Bra brawa dla operatora!
I brawa dla...
Aria, Julia, Jerry, Kasia, Konrad. Ostatni raz, po prostu musiało tak się stać. Lepiej będzie, kiedy każde z nas pójdzie w swoją stronę.